Dzień dobry bardzo. Witam Was serdecznie kolejnego pięknego dnia. Dzisiaj co? Siedzimy do roboty. Po urlopie. Nie chce mi się strasznie, ale co zrobić? I oczywiście, żeby była jasność, na urlopie mieliśmy pogodę mieszaną. Na teraz w pracy zaczyna się godzina, która przed 7, a jest 16 stopni. A będzie piękna pogoda znowu dzisiaj. Co nie znaczy, że ja narzekam. Na urlopie było fajnie, można było odpocząć też od tych upałów, bo to wiecie, fala upałów, fala upałów, fala upałów. Ile można. Minus jest taki, że no nie za bardzo poszaleliśmy w wodzie z Mają, ale spokojnie ogarniemy to jeszcze teraz. W ten weekend czy coś, trzeba będzie skoczyć na jakiś basen, zalew, kompleks basenowy, jakkolwiek to wymyślimy. Wymyślimy i ogarniemy. To jest najmniejszy problem w tym całym zakresie. Największy problem? Nie ma problemów, kuźwa, w sumie. Jedziemy dalej po temacie, wiecie. Nie chce się. Wolałbym być dziewczyna, ten tydzień jednak mnie rozleniwił. W tym zakresie bardzo. A też przede wszystkim Maję przyzwyczaił, że jestem bliżej. I tak znowu będzie tepa szokowa troszeczkę. No ale trudno, taka robota, tak. To nie jest tak do końca, że myśmy tak wybrali. Chociaż poniekąd wybraliśmy. I nie można narzekać bardzo na swoją rodzaj pracy wyjazdowej. No ale trzeba szukać czegoś bliżej. <laughs> Trzeba szukać czegoś bliżej, czegoś po prostu bliżej domu. No przynajmniej na tyle, żeby codziennie w domu. <clears throat> Bo jak wiecie, do Nysy to jest 180 km, to jest 2 do 3 godzin drogi. Niby się mówi, że niedużo. Ale remonty na czwórce, Góra Świętej Anny wiecznie rozkopana. Potem od czwórki tutaj dojechać to też nie jest, wiecie, ekspresówką. <clears throat> Jest oczywiście obwodnica Niemodlina. I ona jest już całkiem fajna, naprawdę trzeba powiedzieć. Jednak dalej to jest kawał czasu. I tyle. Nie wyobrażam sobie, wiecie, żeby być te 8-10 godzin w pracy. <clears throat> Czasami więcej niestety. I do tego dołożyć rano 2 godziny, optymistycznie po południu 2 godziny. W sensie 12 godzin. To i tak nie wiem, czy jest sens tak jeździć, bo przecież w końcu Maja będzie szła spać, tak? To będzie tylko na buzi na dobranoc, a ja <clears throat> ładnie mówiąc wyjebane. Więc mam wrażenie, że to nie ma sensu. No ale nic.
Powiem tak. Co do montażystów, których tam rozmawiałem. Rozmawiałem z jednym, nawet uzgodniliśmy warunki współpracy. I jakoś zdarzyło się, że strzelałem ślepakami. Był taki niewypał, że ja pierdzielę. <clears throat> Teraz znalazłem innego i powiem wam, że jest pierwsze światełko nadziei w tunelu. <clears throat> Bo już dostałem pierwsze przykładowe złożenie paru pierwszych minut filmu. Czy ten styl nam odpowiada, czy jest ok w ogóle. I powiem wam, że jest ok. Jest ok, mi się podoba, więc czekam na pełny odcinek, który wam wrzucę. Ocenicie. Moim zdaniem jest dobry. A dam znać, jak będzie. Na chwilę obecną cóż. W tym piękną pogodę jadę do biura się kisić. Ach, po prostu szkoda słów, szkoda słów, szkoda słów. Ale już nie damy rady. Kto nie da, jak nie my, tak? Udało mi się, powiem wam szczerze, wejść w posiadanie fajnych mikrofonów. Dzisiaj mają dojść, więc... A czy weszłem w posiadanie drogą kupna, więc to nie ukrywam, że to po prostu jest tak proste, a zarazem tak trudne. Więc dzisiaj będzie dzień paczkomatowy. Strasznie się cieszę z tytułu, bo naprawdę w końcu będzie fonia dobra. Nawet podczas kręcenia, podczas wiatru. I cieszy mnie to. Niezmiernie mnie to cieszy, będzie fajnie. <coughs> Przede wszystkim mam wrażenie, będzie trochę łatwiej to wszystko ogarnąć. No, ale to wszystko wiecie, wszystko krok po kroku. Mam parę, już od jakiegoś czasu mam trochę szpajów, które trzeba nakręcić. Więc trzeba będzie do tego też usiąść. I mam wrażenie, że w czwartek będę robił pierwszą surówkę pod tym kątem. I co? Tyle. A, jedziemy pełną parą już nad poza szlakiem. Tego chciałem powiedzieć. Czekam tylko na potwierdzenie z miasta, że tak, mamy teren, tak, możemy działać pełną parą. I tyle. Więc jak to się ogarnie, jak to będzie, to jesteśmy w domu. To wtedy będziecie pierwszymi osobami, które o tym dowiedzą się. Tyle. Dobra, czy co, ja wam się głowę nie zawracam. Chciałem się podzielić tymi paru faktami. Jak to jest w realiach powakacyjnych. Dla mnie tyle słabo, bo muszę do pracy jechać. Ale jak to po wakacjach. 300 maili na skrzynce i próbuję się odkopać.
No ale już jest to na dobrym etapie. Jest na dobrym etapie, więc nie ma co narzekać. Dobra, ja się bawię dalej. Wam życzę miłego, spokojnego dnia. I do zobaczenia znowuż. Pa ludziska.